Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy, <laughs> chciałam powiedzieć w studiu Ciechach Challenge, bo ostatnio się zagrałam. Jesteśmy u naszej Cindy, Cindy Claim. No i zobaczymy, co tutaj u niej słychać ciekawego. Mam nadzieję, że właśnie coś ciekawego jest. Oprócz tego, że jesteś przestraszona, to mam nadzieję, że coś innego. Na przykład, o, możemy się zająć naszym dzidziusiem. Dzidziusiowi chce się spać, chce się jeść. Także opieka nad dziećmi, proszę, ja ciebie drzemka jeszcze nie, nakarm i karm piersią. Karm piersią, moja droga, tak. Niedawno, no, zerwała ze swoim chłopakiem, jakby nie było to, oni tak oficjalnie się nigdy nie rozeszli i dlatego to tak ciężko wyglądało, ale mam nadzieję, że teraz jakby to wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Mam taką nadzieję, że jakby ona zerwie z tą toksyczną znajomością i już będzie tylko lepiej. Dobra, my wynajmujemy oczywiście tutaj mieszkanko. Jest ono dosyć małe, także no, ale na razie będziemy tutaj siedzieć, póki mała nie podrośnie. Wiecie, jeszcze jako małe dziecko to będzie spoko. Gorzej będzie troszeczkę później. Później mogą się zacząć kłopotki. No bo wiecie, dzidzia też będzie potrzebowała miejsca dla siebie. Także tak to będzie wyglądało. No zobaczymy, jak to będzie docelowo, co nie? Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządeczku. No, dzićce się chce spać i to strasznie. A ja bym chciała, żeby ona się jeszcze załatwiła, ale chyba nie da rady. A ty jesteś dzieckiem czy małym dzieckiem? Niemowlę jesteś jeszcze? Bo teraz ja się gubię. Chyba niemowlę jeszcze, nie? Tak, bo tu bejbuszek taki mały. To jest jeszcze taki mały bejbuszek. Aha, i ty w pieluchę robisz, nie? Daj się położyć. W ogóle fajnie byłoby jej taty trochę postarzyć, nie? Tak, żeby trochę wyglądał jak dziadzio. Sadzi mnie ktoś tu? Panie, pani niania. Panie niania, więcej opcji działania. Wiesz co, panie niania? Emily do snu. O, dobra. Tak, wszyscy ją przebierają, nie? Ale żeby ktoś ją ogarnął tak naprawdę, no to tak średnio im to idzie. Ona chyba jest brudna. Czy pampersik? A jednak pampersik. Dobra, no to jest czyściutka. No i fajnie, no i idź. Proszę cię. Użyj pieluszki i postaraj się zasnąć. Dzidzia, zrób sobie do pieluchy.
No, żebyś się lepiej czuła, nie? Dobra, a ty co? Jesteś i głodna, i energia ci spada tragicznie. Także wiesz co, chodź tutaj, złamane serduszko masz. Oju, ja wiem, no ale kurczę, no chyba lepiej w tym kierunku iść niż kurczę z toksikiem tutaj być, nie? Wiadomo, no malutka Emily będzie miała kontakt z ojcem, jeśli ojciec będzie chciał. Natomiast chciałabym, żeby jednak nasza Cindy miała jakąś fajną relację, aby faktycznie komuś na niej zależało, żeby się wspierali nawzajem, tak jak powinno po prostu być. Chciałabym, żeby miała taką relację, aczkolwiek czy tak będzie, to się okaże. Wszystko. Jest dosyć późno. Jak ty idziesz do pracy? Malowanie nie zacznę tę pracę za 11 godzin. No, także nie ma lekko, to na pewno. No, tak jak mówię, fajnie, jakby miała tutaj jakieś relacje po prostu. Dobra, spać ci się chce dosyć. Wyrzuć obraz. Nie wiem, kto to malował. Ty malowałaś i nie możesz dokończyć? Kurczę, to pewnie tak. Pewnie wywaliłam własny obraz. <laughs> Dobra. No to wiesz co, chodź tutaj w takim razie. Chodź, oglądaj kanał kulinarny, bo byś przy okazji się uczyła gotować, a też chyba zabawa by ci wzrastała, nie? Przy oglądaniu. Tak. No, jesteś spięta, lęk przed telefonem, niezrealizowane marzenia. No cóż. No ciuś, no ciuś lubi się, nie lubi się. Pinka, Pinka, co się stało? Poproszę o załatwienie. Klątwa ciągnie się za tobą seria niefortunnych zdarzeń i to wszystko zaczyna przypominać jakąś klątwę. Czas zabawić się w detektywa i zlokalizować przeklętego winowajcę lub zadzwonić do właściciela nieruchomości, aby rozwiązał problem. Serio? Ale ja nie widzę, żeby tu się coś działo na razie. Ale słyszycie, że mamy klątwę ponoć, to rano może zadzwonimy, żeby się ten porali z nią chyba. W takim razie. Miśka czegoś się boi, przyda się jej chwila. Ojeju, no to faktycznie chyba coś tu się dzieje, moi drodzy. Szukaj pokrzepienia. Miszka się boi, czyli ktoś tutaj naprawdę musi być. Mamy nawiedzone mieszkanie. Ja na razie nic nie widzę. Widzicie coś?
Kiniku Zawabi.
Ja tam nic nie widzę. Miszka widzi. No. Słyszałam coś? Albo mi się zdawało. Dobra, chyba już mam o mamy. Ja chyba mam o mamę już naprawdę. Okej, przyspieszymy sobie czas. A ty co, Miszka? Z tobą jest wszystko w porządku, ale ona się cały czas czegoś boi. Jest niania. Cały czas ktoś jest w domu, ale ja tu nikogo nie widzę, żeby... O, tutaj! Jeszcze przy łóżku, serio? Odeślij przeklętą księgę. <gasps> Odeślij? Może odeślij, nie?
Nie wiem, czy ja dobrze zrobiłam. Świetna robota. Udało ci się zająć problemem przeklętej księgi. W efekcie cena mieszkania poszła w górę. Właściciel nieruchomości przesłał 125 simoleonów, aby pomóc w rozwiązaniu problemu. No to spoko. Ile ty będziesz płakać po tym debilu? Przepraszam. <laughs> Ile ty będziesz płakać po nim? 6 minut. Dobra. Szybko, szybko, szybko. A tu? 11. No, wróci ci sens życia. Zobaczysz, będzie dobrze. <laughs> Będzie dobrze. Zawsze mogło być gorzej, prawda? No, zawsze mogło być gorzej, moi drodzy. Moi drodzy, mamy kolejny dzień. Dzidzią już się tutaj zajmuje nasza niania. Ja nie wiem, ja ją cały czas będę miała, czy jak? Ja już nie ogarniam właśnie, jak to działa za bardzo. Także no zobaczymy w każdym razie. No bo teraz nie wiem, powiem wam z tą nianią, jak to jest. Czy ona cały czas, czy tylko jak my idziemy do pracy. Teraz to ja się całkowicie już pogubiłam w tym wszystkim. No i nie wiem. Także no zobaczymy, bo jestem naprawdę mega ciekawa. Czy tak to jest. Dobra, fajnie jakby ten MC Command Center wykrył w końcu ten błąd. Fajnie by było! Nie obraziłabym się. W każdym razie. Serio. Ja poważnie mówię, nie obraziłabym się. No, będziesz 100 lat mył ją, ta się zbagowała, zacięła, wszystko się zacięło. Czas się zaciął się. I co? I nic? Dobra, złapało w końcu. Okej, dzićka, dzićka, dzićka. Brakuje ci zabawy, także co? Czym ty się w ogóle możesz bawić, dziecko drogie? <laughs> Zostań przeniesiona tutaj. O.
You'll say.
Okej, i skorzystaj ty. No, dziecko! Przesuń się tutaj. O, i przenieś tu. Przenieś tu dziecko. Bo dziecko tu chce być. Weź sobie szybko prysznic jakiś. O, weź zimny prysznic, bo ty jesteś w ogóle wściekła jak osa. Baw się z zabawkami. O, no i super. Baby się bawi zabaweczkami. Pięknie. No i bardzo dobrze. Okej, a ty co? Kąpiesz się tak. Hej, podobno to jest innej cena. Przyjaźnicie się ze sobą. On jest naprawdę fajny. Nie, no przestańcie nagabywać w sensie pozytywnie. Bo oni już się nie zejdą. Nie będą już razem. Nigdy. Miłość się skończyła. Bo to jest dupek. To jest drań do kwadratu. No, aż się wkurzyła. Widzieliście, jak trzasnęła, plasnęła drzwiami. Nikt jej nie będzie mówił, jak ma żyć. <laughs> Nikt. Dosłownie nikt. Dziećka! Baw się, dziećka. Ej, gdzie ty ją? Czemu ty ją zabierasz? Aha, dobra, spać jej się chce. Okej. Postaraj się zasnąć.
W porządku. A my poszliśmy do pracy i nie namalowaliśmy żadnego obrazu. Do awansu. O, nie zacząłem. Kurczę, i przez to właśnie nie będziemy mieć awansu. Nie będziemy mieć awansu w pracy, bo co? Bo mi się nie chciało obrazu namalować, nie? Szukaj prawdziwego talentu. O, może kogoś znajdzie. Ciekawe, nie? A ty w ogóle? Krytyczka teorii kolorów. Patronka sztuki. Awans znawczyni czego? Sztuk pięknych. Wow. Dobra, bo mamy pokojówkę i tego. Więc właściciel nieruchomości odwiedza twoje mieszkanie, ale jest przecież wszystko w porządku. Jest, ale ja cię nie wpuszczę, bo jest ino dziecko. Jest czysto, bo nam sprzątają. Wiesz, nie musimy sprzątać, bo nam sprzątają. Dobra, wspaniała. A czemu to nie pójdzie wyżej? Rozmawiaj ze współpracownikami? Nie, może normalnie. A czy... O, w dół idzie. Oj, oj, oj. Pracuj ciężko, o. Dobra, to niech idzie do góry trochę. No i tak, nie będzie dzisiaj awansu. I to jest takie smutne, przygnębiające. Bo fajnie byłoby, jakby był. Dobra, poznawaj jedzenie z Simem. I my to lubimy. O, mus cytrynowy. Kwaśne, mniam, mniam, mniam. Lubię kwaśne. No. Słodko kwaśne, mniam. Dobra. Nakarmią cię? Jeszcze raz. Poznawaj jedzenie. Bo my chcemy poznawać jedzenie. Słyszysz? Chcemy poznawać jedzonko. 114 simolonów, spoko. No i daj coś dobrego. O. Polubimy? Lubimy czy nie lubimy? O matko jedyna, co tu się dzieje? Co tu się wyprawia? Dzidzia jest cała obrudzona i nie wiem, czy polubiła, czy nie. Weź przekąskę od Sima. Poznawaj jedzenie. Trudno powiedzieć. Aha, lody. Teraz lody. Będziemy mieli mieszankę wybuchową w brzuszku. Lody na pewno będzie jadła. Czy nie? A tak, chyba smakuje. Chyba... Uuu, cukier! No, cukier to wiadomo, że dobre, nie? Dobra, zabawy ci brakuje. Psinka nas przyszła powitać, czy nie? Nie, aha. Spoko, ty na coś wygadaj się na temat problemów. Chodź. Pogłaszcz psinkę. Nie prowokuj. Wyszczotkuj, żeby psinka też była szczęśliwa tutaj z nami. Przyjazne. Baw się. O, chodź, dawno się nie widzieliśmy. Pewnie, że tak. A ty co, znowu idziesz spać? Ale pojedzona, zadowolona. Okej. I tak, rozrabiaj. O. Rozrabiaj, może ci zabawa pójdzie do góry, czy nie? Jak będziesz rozrabiać?
Aha, jesz nogę, fuj. <laughs> Okej. A przyszła do nas? Nie, nie przyszła. Patrzcie, no miała do nas przyjść. Nie przyszła do nas. Ja własny kurz będzie rozwalać. Niedobrze. Powiem wam, niedobrze. Obraz popartowy, chodź, namaluj obraz piękny. Okej. Ted Roswell, dzwonię, aby poinformować się, że twój cioteczny kuzyn 5. stopnia miał dziadka, który zmarł i z jakiegoś powodu zapisał całą swoją fortunę wyłącznie tobie. Mi to nie działa i nigdy nie wiem, co powiedzieć, jakie są warunki, nie dziękuję, no nie wiem, nigdy po prostu nie wiem, co mam odpowiedzieć. Raz mi się udało, tak, że dostała właśnie spadek. Ale od tamtej pory, no po prostu nigdy więcej to się nie powiodło jakby, więc nie mam zielonego pojęcia, co trzeba zrobić. No, obraz maluj. I się tak nie złość, bo to nic dobrego. Kiedy nasza dziećka ma urodziny? Ja bym chciała już ją starszą mieć. 5 dni do zmiany grupy wiekowej. No dobra, a ty?
Yarba.
A, bo ja mam tutaj długie życie. O kurcze. Dobra. Będzie trzeba zmienić na normalne. Niech się dzieje.
Baya.
Zmienimy opcję gry. Rozgrywka i o normalne. Zastosuj. O.
Oh.
Będziemy mieć normalne. Będzie spoko.
Molu.
Nie wiem, co ja sobie myślałam, że z długim, ale okej. Pewnie miałam jakiś zamysł dawno temu. Dobra, dzidzia. Zabawy ci brakuje ewidentnie. Zostań przeniesiona tutaj. Przenieś nas tu. Halo. Okej, i tutaj będziemy chcieli co? Wystawić na Plopsy może, nie? Wystaw na Plopsy, dawaj. Okej, a ty chcesz się bawić zabawkami, więc jak najbardziej. I chodź tutaj, Cindy, ogarniesz się, skorzystaj sobie z toalety. Zjesz sobie coś do jedzonka. No, będziemy te resztki zjadać na razie, no bo tak kurczę, nie będziemy tak, wiecie, kupować, kupować, zamawiać. Chociaż zamówiłabym pizzę. Ale dobra, mamy resztki w lodówce, więc wypadałoby je jeść. No. Baw się zabawkami. Zajmiemy się zaraz dziećką. Oglądaj. Baw. Baw się z bejbuszkiem. Okej? Będziesz się bawić z bejbuszkiem? Chodź tu do bejbika. No.
Ooh.
Dobra. Baw się z bejbuszkiem. Opieka, przyjazne, czułość? Zrób pierdziuszką <laughs> aktywności. Baw się w akuku.
Yibosa. Peggy Bougie. Oh. Oh. Ah.
Yebosa.
<laughs> Ale ona jest czysta.
Peggy.
Przygotuj kąpiel z bąbelkami dla bejbuszka.
Scout.
O. Fajnie, bo i uwaga, idzie do góry i ten. Ale popatrz, bejbuszek głodny. Karm piersią. Głodny bejbuszek. O, jak to było fajne. A bierz bejbuszka. Ej, no zabrałeś nam baby. Oddaj baby. Oddaj nam baby. Halo. Oddaj nam baby. Baby, baby. A ty możesz go poprosić na spacer? O, wciąż jesteś. Brzusią masz Vanessa Jung. Jeszcze z pieskiem musimy iść na spacer. Dobra, idziemy, idziemy. Nie bój się. Opieka, wyprowadź, średni spacer. Okej, a ty chodź. Hugh, Yu, Yuan, Gunin. Ten pan. <laughs> Poznawaj jedzenie. O.
Oh, nib.
A ty miałaś iść z pieskiem. Wyjątkowa więź. Idziecie na spacer. No właśnie. Ej, ona chciała jeść. Ty mi dziecko zagłodujesz, poznawaj jedzenie. Halo. Amo, amo. <laughs> Włosy masz. Piankę miała na włosach z mycia. Ciekawe, czy będzie jej smakować. Dzisiaj to mamy takie stricte testowanie jedzonka w odcinku. Naprawdę, czy naszemu dzidzi będzie smakowało jedzonko. Tutaj chyba mamy problem i wydziwiamy trochę. Postaraj się nie, poznawaj jedzenie z... Okej, nie lubimy. Zbożowa owsianka. Ciekawe, czy zbożową owsiankę będzie lubić.
Romo.
No nie wiem. Takie zdrowe trochę, nie? Może? O, chyba tak. Czy nie? A, wydziwia też. O, ho, ho, ho. Ale wiesz co, problematyczna jesteś, koleżanko. A, o, lubisz zbożową owsiankę. Dobra, domowy hummus. Dawaj. Jeszcze przed spaniem i później on cię weźmie tutaj, otrzymaj nową pieluszkę. Emily wkrótce ma urodziny i alleluja. Całe szczęście. Będziemy musieli łóżeczko przerobić na łóżko. Okej. Teraz pytanie, czy my musimy być wykąpane? Niech wykąpię cię. Tak, musisz nas umyć jeszcze. Umyj nas. Ej, nie przesuwaj się, tylko nas umyj. Myju, myju. Myju, myju i połóż nas do łóżka. A wy co, zmęczeni jesteście. I jeszcze ta pogoda jest taka tragiczna. Także może wracajcie do domu. Ej, no ona jest znowu głodna. Nakarm ją z butelki. Daj się nakarmić. Ej, dziecko nam padło.
Aha. Ja nie wiem. Niedobrze to wygląda.
Oh.
<laughs> Nie wiem. Nakarmi nas czymś. Czym nas nakarmisz? Czymś dobrym, dobra? Bo ona już nie chce byle czego. O matko.
Uh-oh.
No, dobra. Pojedzone, daj nas do łóżka.
Ooh.
Nyny, do spania. Dobra, udało się. 4:30 jest, ojeju, ja nie zauważyłam czasu. Postaraj się znasnąć. A wy wracacie do domu, a piesek wrócił? Wrócił. Dobra, wiecie co? Wiecie co? Ja nie wiedziałam, że jest aż tak późno, naprawdę, śpi. Ja się nie spodziewałam. Czy my dostaniemy awans? Ukończony w 75%. Kurczę, może być ciężko, ale za 2 dni. No to w sumie jest nadzieja. Jest nadzieja, że się uda. Także no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ej, kurczę, ja jestem ciekawa, ile ja mu zapłacę. Nie? No bo jak on tak cały czas tutaj jest, to ja serio jestem mega ciekawa, ile my zabulimy za niego. Bo nie wiem. Bo tak nie powinien być cały czas tutaj, nie? Czy tak? Nie, z terminarzem wizyt nie ma takiego czegoś. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem. Nie mam pojęcia, kurde. Teraz wam powiem, że nie wiem. A czemu nie sprzątasz? Piesek się chyba posiuśkał. Głodny jest. Także też na jedzonko za chwilę pójdzie jedz. Ojejku, ty się w ogóle nie wysypiasz w tym łóżku. To łóżko jest jakieś do bani. Dobra, ale w sumie o 5 chyba poszła spać jakoś. To w sumie nie dziwię się trochę, że... Że? Nie dziwię się, że się nie wysypia. No jak tak późno, późno poszła spać. No ale dobra, w każdym razie ważne, że mamy dzisiaj wolne, także będzie mogła sobie tutaj poogarniać. No nie? Nie wiem, w co mi ta niania, ale dobra, niech będzie, pomaga nam i ten, to w sumie dobra. Ej, zjedz sobie coś. Am, am. Amo, amo. Amo, amo. Dobra, tutaj musimy napełnić. Okej. Dobra, i musimy... Aha, nie masz siły tutaj, rozumiem. Okej, no to chodźmy tutaj, odchwaszczaj w takim razie. Nie wiem, czy my tu kogoś poznamy w ogóle. Tu jakiś pan idzie dziwny. No nie w naszym typie. Znowu nas odwiedza właściciel nieruchomości. Jeszcze nie przyszła? Przyszła?
Chodź tu. Nie możesz. Taka spięta jesteś? Serio? Nie wiem, pograj sobie na kompie.
Serendapa.
Graj w grę.
Bila Snape.
Jesteś tak spięta. Zaproś do środka. Dobra, skończ, bo przyszła właścicielka, no to wypadałoby czasem ją przyjąć do domu. Okej. Aha, już jesteśmy na minusie, spoko. A co ty tam zapisujesz przy naszym kibelku, co? To są nasze rzeczy tak w ogóle, nic tam nie dałaś. Graj w grę. Czemu jesteś przestraszona? Przed eksmisją. A, nie eksmituje nas, bo sorry, jesteśmy za dobrymi lokatorami, żeby nas eksmitowali tutaj. Nie ma szans. Mm. Nie ma mowy.
Oh.
Nie ma takiej możliwości, żeby tak zrobiła. Moim zdaniem. O, dobra, karmi ją. Okej. Nie wiem, czy ja powinnam z nią rozmawiać? Ona coś naprawia, ulepsza? Nastolatka w dodatku. Przyjazne powitanie. Chodź, przywitasz się.
Huh.
Okej.
Moabsip. Nalfig. Ah. Ah.
Okej. No chyba jest okej. Plusy lecą, to nie jest chyba tak źle.
Goofa Yum.
Aha, dobra, już minusy, spoko.
Pana.
Co my tutaj mamy? Więcej opcji.
Bo. Uxaloy Scoopa.
Wynajem.
Kenosa Bokana. Rebea.
Crin.
Spama.
Rista.
Flum. Apollo Chaba. Krasha.
A weź, że sprawdź. Nie wiem.
Stulane
Lemi.
Nie mam pojęcia.
Shupaza.
Cześć, baby. Baby, ty cały czas brudna jesteś, baby. Baw się z Simką. O. O, przesunęła się, patrzcie. Jejku. Co to było? Kończenie etapu. Obserwuj. O, przytul. Ej, no oddaj mi dziecko. Ej, on nie widzi, że ja teraz się nią zajmuję? Na serio? Ej, bo ty mi dziecko przejąłeś, chłopie.
<laughs> Spoko. Okej. Usuń z rodziny może nie. Resetuj obiekt. Gdzie mi dziecko uciekło? Tu jest. Przytul. Pozwólcie mi przytulić moje dziecko. O, jak słodko. Ale powiem wam, że Cindy fajnie się spisuje jako mama. Tutaj ewidentnie chyba się rozzłościła, że cały czas jej dziecko zabierane jest. No, ale sama wynajęłaś usługi niani, co nie? Sama. <laughs> A bąbelek? Jaki brudny. Taki brudasek. Ojejku, masakra. Co to? Nie da się screenshota zrobić? Okej. Ale kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji. Zapraszam na mojego Instagrama. No i co, słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
Living life every day.